Tajemnica trzy dni. Zastanawiałeś się kiedyś, gdzie Jezus poszedł w ciągu trzech dni, On umarł? Czy po prostu pozostał w grobie, czy jego dusza pozostała aktywna gdzie indziej? To pytanie zaintrygowało chrześcijan od wieków i wygenerowało wiele interpretacji. W końcu, co naprawdę się stało w tym przedziale między ukrzyżowaniem a zmartwychwstaniem? Odpowiedź może całkowicie zmienić sposób, w jaki widzisz zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią. Dzisiaj zanurzymy się w Biblii i w historycznych rachunkach, aby zrozumieć tę głęboką tajemnicę. Ujawnijmy, gdzie był Jezus, co zrobił i jaki był wpływ tego okresu dla całej ludzkości. Ale zanim przejdziesz dalej, zostaw swoje jak, zapisz się na kanale i aktywuj dzwonek, aby nie stracisz filmów, które wzmacniają twoją wiarę. Teraz rozpuśćmy to niesamowite pytanie. Śmierć Jezusa i tajemnica trzy dni ukrzyżowanie Jezusa było jednym z najbardziej niezwykłych wydarzeń w historii ludzkości. Po godzinach cierpienia na krzyżu dostarczył swego ducha i umarł. Jego ciało zostało umieszczone w nowym grobie, uchwyconym przez Jose de Arimatii. Ale wielkie pytanie brzmi, co stało się z twoją duszą w ciągu tych trzech dni? Biblia daje nam pewne wskazówki, ale nie oferuje bezpośredniej i szczegółowej odpowiedzi. Tam Jezus, zanim umarł, powiedział pokutowanym złodzieju, mówię ci dzisiaj, że będziesz ze mną w raju, Łukasza godzina dwudziesta trzecia czterdzieści trzy. Ale w innych tekstach znaleźliśmy odniesienia do zejścia Jezusa do głębi ziemi, jak Efezja cztery, dziewięć, który wspomina, dlaczego to, to jest, co jest, inaczej, że zanim zstąpił do niższych części ziemi. Te pozorne sprzeczności generują różne interpretacje na temat tego, co stało się Jezusowi między jego śmiercią a zmartwychwstaniem. Niektórzy uważają, że poszedł bezpośrednio do nieba, podczas gdy inni twierdzą, że zstąpił do Hadesa, miejsca zmarłych. Ale która z tych wersji jest najbliższa biblijnej prawdzie? W kolejnych tematach zbadamy każdą z tych możliwości i dowiemy się, jakie jest najbardziej spójne wyjaśnienie z Pismem. Co Biblia mówi o okresie między śmiercią a zmartwychwstaniem? Biblia nie opisuje szczegółowo tego, co wydarzyło się w ciągu trzech dni Jezus umarł, ale jest kilka fragmentów, które dają nam wskazówki na temat tej tajemnicy. Jednym z najbardziej cytowanych jest jeden osiem myślnik osiemnaście myślnik dziewiętnaście, który mówi: Chrystus umarł raz za grzechy, sprawiedliwy dla nas, aby doprowadzić nas do Boga, On został zabity w ciele, ale żył przez ducha, który był. I głosił duchami w więzieniu. Ten rozciąg sugeruje, że Jezus udał się do miejsca, w którym uwięziono duchy. Ale kim były te duchy? Niektórzy naukowcy uważają, że to dusze sprawiedliwych, którzy umarli przed krzyżem i czekają na odkupienie. Inni twierdzą, że byli upadłymi aniołami wymienionymi w Księdze Rodzaju szóste.
Poza tym, działa godzina druga dwadzieścia siedem, cytując Psalm godzina szesnasta dziesięć, przynosi inną wskazówkę: nie zostawisz mojej duszy w Hadesie, ani święty Twój nie zobaczy korupcji. Tutaj słowo Hades odnosi się do świata zmarłych. To wskazuje, że Jezus jakoś był w tym miejscu, ale nie został tam. Te teksty wzmacniają pomysł, że Jezus nie tylko spał w grobie. Miał misję do osiągnięcia w ciągu trzech dni przed zmartwychwstaniem. Ale co to była ta misja? W następnym temacie lepiej zrozumiemy teorię, że Jezus zeszedł do Hadesa i co to oznacza dla wiary chrześcijańskiej. Jezus poszedł do Hadesa? Jedną z najbardziej wybitnych przekonań wśród chrześcijan jest to, że Jezus zeszedł do Hadesa w ciągu trzech dni, gdy był martwy. Ale co to dokładnie znaczy? W kulturze żydowskiej Hades lub Seol w Starym Testamencie był miejscem zmarłych, podzielonym na dwie części. Pierwsze Assumption of Abraham, miejsce spoczynku dla sprawiedliwych, którzy umarli w wierze. Drugie miejsce męki, gdzie źli czekali na ostateczny proces. Jezus powiedział przypowieści, która może nam pomóc zrozumieć to lepiej, historię bogatej i Łazarza szesnaście, dziewiętnaście myślnik trzydzieści jeden. W nim widzimy, że zmarli nie stają się nieświadomi, ale świadomi twojego stanu. To wzmacnia ideę, że Jezus mógł zstąpić do Hadesa, aby spełnić konkretną misję. Efesios cztery, dziewięć myślnik dziesięć przynosi również ciekawy szczegół, dlaczego to on podszedł, co znaczy, inaczej spadł również do niższych części ziemi. Ten, który zeszedł, jest również taki sam jak wspinanie się ponad wszystkimi niebiosami, aby spełnić wszystkie rzeczy. Sugeruje to, że zanim wspinasz się na chwałę do nieba, Jezus zeszedł do świata zmarłych. Ale w jakim celu? W następnym temacie zbadamy pomysł, że Jezus głosił duchom w więzieniu i znaczenie tego aktu. Jezus głosił duchom w więzieniu? Jednym z najbardziej enigmatycznych fragmentów tego, co się stało w ciągu trzech dni, Jezus umarł, jest w jednym Pedro trzy, osiemnaście myślnik dziewiętnaście, bo Chrystus przeszedł też raz za grzechy, sprawiedliwych dla niesprawiedliwych, aby doprowadzić nas do Boga, umarł, tak, w ciele, ale żył w duchu, w którym był i głosił duchami w więzieniu. Ale kim były te duchy w więzieniu? Istnieją trzy główne interpretacje. Pierwsze dusze Starego Testamentu. Niektórzy teolodzy wierzą, że Jezus udał się do świętych, którzy umarli przed krzyżem i ogłosił konkret zbawienia. To miałoby sens, ponieważ przed Jezusem sprawiedliwi czekali na ostateczne odkupienie. Drugie. Dusze złych, inna interpretacja sugeruje, że Jezus głosił swoje zwycięstwo nad grzechem i śmiercią umarłym, którzy odrzucili Boga w życiu. Trzecie. Niektórzy naukowcy uważają, że te duchy w więzieniu były upadłe anioły wymienione w Księdze Rodzaju sześć, którzy zostali uwięzieni aż do ostatecznego procesu.
Niezależnie od interpretacji, jasne jest, że Jezus, nawet w śmierci, pozostał aktywny. Nie czekał tylko na trzeci dzień. Był na misji, deklarując swoje zwycięstwo i przygotowując drogę do zmartwychwstania. Ale jaki był wpływ tego w świecie duchowym? W następnym temacie zrozumiemy, jak te trzy dni symbolizują zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią i diabłem. Zwycięstwo nad śmiercią i diabłem w trzech dniach, w których Jezus umarł, nie było okresem porażki, ale duchowego triumfu. W tym czasie osiągnął coś fundamentalnego dla wiary chrześcijańskiej, wygrał grzech, śmierć i diabeł. Biblia uczy nas, że poprzez śmierć Jezusa na krzyżu zapłacił cenę grzechu i zaoferował wszystkim nową okazję do życia wiecznego. Ale aby to było kompletne, konieczne było, aby stanął przed imperium śmierci i diabła w decydujący sposób. Kolosesses godzina druga piętnaście stwierdza, i uderzając główne i potestady, ujawniły je publicznie, triumfując nad nimi na krzyżu. Oznacza to, że podczas gdy jego ciało było w grobie, Jezus duchowo pokonał złe siły duchowe. Nie czekał tylko na zmartwychwstanie, głosił zwycięstwo nad wrogami ludzkości. Destination do Hadesa czy do piekła nie oznaczało, że Jezus został pokonany, wręcz przeciwnie, udał się do miejsca, w którym najwyraźniej śmierć miała dominium. Ale kiedy wszedł do tego miejsca, podjął władzę, którą diabeł miał nad śmiercią. To była rewolucja duchowa, całkowita podboja, która objawiła się całkowicie, gdy zmartwychwstał. Ten okres w ciągu trzech dni jest kluczowym przypomnieniem, że nawet w najciemniejszych częściach życia Jezus pracuje, wygrywając bitwy, których nie widzimy. Nie tylko umarł za nasze grzechy, ale także zwyciężył ostateczne zwycięstwo nad wszystkim, co zagraża naszej wieczności. Teraz zbadajmy duchowy wpływ tych trzech dni dla całej ludzkości na następny temat. Duchowy wpływ śmierci i zmartwychwstania Jezusa na ludzkość. Śmierć i zmartwychwstanie Jezusa są centralnym punktem wiary chrześcijańskiej, ponieważ reprezentują pojednanie ludzkości z Bogiem i zwycięstwo nad grzechem i śmiercią. Ale co to znaczy konkretnie dla ciebie i mnie? Jak te trzy dni wpływają na nasze życie duchowe i praktyczne dzisiaj? Pierwsze. Pojednanie z Bogiem przed śmiercią Jezusa, rozdzielenie między Bogiem a człowiekiem było absolutne z powodu grzechu. Żadna ofiara zwierząt ani praktyka religijna nie mogła przywrócić tego związku. Ale przez śmierć Chrystusa świątynia zasłona rozerwała się dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt jeden, symbolizując, że bezpośredni dostęp do Boga był ponownie otwarty dla wszystkich. Śmierć Jezusa była doskonałą ofiarą, która zapłaciła cenę grzechu i przywróciła pokój między człowiekiem a Bogiem. Drugie. Zwycięstwo nad śmiercią. Zmartwychwstanie Jezusa jest gwarancją, że śmierć nie ma więcej władzy nad tymi, którzy w Niego wierzą.
Jak napisano w piętnaście, pięćdziesiąt cztery myślnik pięćdziesiąt siedem, kiedy ciało uszkodzone obejmuje nieprzerwaność i śmiertelne podszewka z nieśmiertelności, to jeśli spełni słowo, które jest napisane, śmierć została sprowadzona do zwycięstwa. Gdzie jest śmierć, twoje zwycięstwo? Gdzie, o śmierci, twój żądło? To jest prawdziwy wpływ zmartwychwstania, śmierć, która była przed nieuniknionym końcem wszystkich, teraz stała się tylko przejściem do życia wiecznego. Dla chrześcijan śmierć nie jest już końcem, ale zwycięstwo osiągnięte w Chrystusie. Trzecie. Klęska diabła i grzechu w języku hebrajskim godzina druga czternaście, znaleźliśmy potężne oświadczenie o wpływie śmierci i zmartwychwstania Jezusa, ponieważ dzieci mają wspólną krew i ciało, to również część tych samych rzeczy, tak aby śmierć unicestwiła tego, kto ma imperium śmierci, czyli diabła. Przez swoją śmierć Jezus zniszczył władzę diabła nad życiem i śmiercią. Diabeł stracił główną broń, strach przed śmiercią. Poprzez zmartwychwstanie Jezusa chrześcijanie mogą teraz żyć wolni od grzechu i ich konsekwencji. Jezus nie tylko zapłacił cenę za nasze błędy, ale także zniszczył moc grzechu w naszym życiu, dając nam wolność życia zgodnie z wolą Bożą. Te trzy dni były zatem kosmicznym punktem zwrotu, gdzie wszystko się zmieniło. Od śmierci i zmartwychwstania Jezusa mamy nową nadzieję, nowy początek i pewność, że w Chrystusie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Rzymian godzina ósma trzydzieści siedem. Teraz zakończmy ten film, odzwierciedlając to, czego możemy się nauczyć od tych trzech dni i jak zastosować to zwycięstwo w naszym codziennym życiu. Co oznaczają dla nas trzy dni Jezusa? Kiedy zastanawialiśmy się nad trzema dniami, Jezus umarł, widzimy, że więcej niż prosta przerwa czasowa, okres ten był decydującym momentem w historii ludzkości. W tych dniach Jezus nie był tylko aktywnie zdobywał siły duchowe, głosząc zwycięstwo nad grzechem i śmiercią i zapewniąc tym, którzy w Niego wierzą, życie wieczne jest nieodwracalną obietnicą. Te trzy dni uczy nas cennych lekcji dla naszego codziennego życia. Pierwsze zwycięstwo Chrystusa jest kompletne. Jezus nie tylko umarł za nasze grzechy, ale także pokonał siły duchowe, które nas uwięziły. Bez względu na to, co się z nami stawiamy, możemy ufać, że zwycięstwo Chrystusa jest całkowite i nieodwracalne. Drugie. Zmartwychwstanie daje nam nadzieję, śmierć nie jest już końcem, ale przejście do życia wiecznego. Kiedy stajemy czoła trudnościom życia, a nawet strachowi przed śmiercią, możemy pamiętać, że Chrystus już za nas wygrał. Nasza nadzieja jest nie do zniesienia. Trzecie. Żyjemy wolni od grzechu i śmierci. Ofiara Jezusa dała nam nowe życie. Możemy żyć wolnie od więzi grzechu, ponieważ On już zapłacił cenę. Oznacza to, że mamy moc żyć zgodnie z wolą Bożą, niezniewoloną już przez nasze porażki i słabości. Teraz chcę zadać wam ważne pytanie, czy żyliście w świetle zwycięstwa Chrystusa?
Jeśli nie dałeś się całkowicie Mu, jeśli nadal jesteś przywiązany do strachu lub grzechu, wiedz, że dziś jest dzień, aby objęć to zwycięstwo i żyć obfitym życiem, które nam oferuje. Udostępnij ten film z kimś, kto potrzebuje tej wiadomości, krótki komentarz i zarejestruj się na kanale, aby uzyskać więcej treści takich jak ta. Pamiętaj, że trzy dni Jezusa nie były przerwą ciszy, były fundamentem naszej nadziei i naszego zbawienia. Teraz czas, abyśmy żyli z tą pewnością w sercu, Chrystus wygrał dla nas, a my też jesteśmy w Nim zwycięzcami.